Na samym początku jeszcze przed samym materiałem zachęcam Państwa do wejścia na stronę finansowaedukacja.com w zakładkę Forum Discord. Jest to nasza najnowsza praca, tak naprawdę jedyna praca, którą obecnie mamy, która jest stale aktualizowana i tam poruszamy wszelkie tematy związane z rynkiem kapitałowym, od omówienia poszczególnych sektorów, jak do tego podchodzić, które sektory są ważniejsze, które mniej, w jakiej fazie hossy, po budowę portfela, przykładowe portfele inwestycyjne od rynku chińskiego, rynków rozwijających się, po rynek europejski, czy też globalny rynek akcji, oczywiście uwzględniając Stany Zjednoczone, strategie ETF, najlepsi zagraniczni brokerzy i aplikacje fintech oraz banki zagraniczne. No i mój ulubiony temat, czyli rozwinięcie tematu cykli rynkowych i cykli politycznych, jak do tego podchodzić, jak to wykorzystywać z podziałem na poszczególne państwa, rynki, jak to wykorzystać z punktu widzenia inwestora indywidualnego. Dlatego zachęcam Państwa do wejścia na stronę Finansowa Edukacja. W każdym tygodniu jest co najmniej jeden materiał większy na Discordzie, więc jest to idealna okazja, żeby mogli Państwo zdobyć dodatkowe informacje, które mogą dać przewagę, większość z nich daje przewagę w inwestowaniu i myślę, że każdy inwestor niezależnie od poziomu doświadczenia będzie tą pracą zainteresowany. Dlatego zapraszam, finansowaedukacja.com, zakładka forum Discord.
Witam serdecznie w kolejnym materiale. Prawdopodobnie ten materiał też pojawi się na YouTubie, a nie tylko na Discordzie. To jest temat omawiający rzeczy też bieżące. Ja mówiłem, że nie będę tak dużo o tych bieżących rzeczach mówił, ale tak wiele rzeczy wyskakuje. Ja dostaję tak wiele pytań, że muszę na to odpowiedzieć, przy okazji wrzucając jakieś ciekawe dane dla Państwa. Więc zacznijmy od sytuacji w Unii Europejskiej i moim zdaniem omówię to w kontekście cyklu politycznego, a nie w kontekście opowiadania się za jakąkolwiek partią. Unia Europejska realizuje specyficzną politykę oczywiście to tutaj jakby na różnych płaszczyznach to widzimy pośrednio, bezpośrednio, ale będziemy to obserwowali dalej, być może w Polsce też. W praktyce Unia Europejska jako podmiot jest państwem, ma znacznie większe możliwości naciskania na wprowadzenie ustawodawstwa i rządy się do tego stosują niż nawet poszczególne stany. Przede wszystkim po traktacie lizbońskim państwa członkowskie Unii Europejskiej są coraz mniej istotne w ramach podejmowania dużych decyzji legislacyjnych i my to widzimy. Zawsze daję przykład, że dowolny stan w Stanach Zjednoczonych może zrobić znacznie więcej w ramach Stanów Zjednoczonych, w ramach własnych regulacji wewnętrznych, wewnętrznego postrzegania prawa niż Polska w Unii Europejskiej, czy ktokolwiek w Unii Europejskiej. I ten proces wypłaszczania się możliwości i spadku możliwości no jest obserwowalny. Możliwości legislacyjnych, odmienności, wszystko ma być takie same, czyli tak samo złe. Zazwyczaj niestety. Ale nie zawsze. Też trzeba tutaj jakby doprecyzować, nie zawsze jest tak źle. I ja teraz to mówię, nie mówię w kontekście rynku akcji, bo ja mówiłem od ostatnich wyborów w Unii Europejskiej, że rzeczywistość będzie lepsza 12 miesięcy później niż oczekują analitycy. No i tak jest. Natomiast sytuacja w Rumunii, we Francji, atak w stronę skrajnej, bardziej lub mniej prawicy, strach przed, nazwijmy to takim mechanizmem rozlania się bardziej lub mniej prawicowych ugrupowań ze względu na Stany Zjednoczone i zwycięstwo Trumpa. Moim zdaniem strach przed tym i działanie wyłączenia, które ma za zadanie usunąć przeciwników politycznych, doprowadzi do wzrostu znaczenia skrajnej prawicy w Europie. I to będzie narastało w rzeczywistości. Czyli dojdzie do pewnego rodzaju sprzężenia zwrotnego dodatniego którego wcześniejsze założenia miały zupełnie inny cel. Moim zdaniem dojdzie do zupełnie innej sytuacji niż oczekuje większość, czyli wyrzucenie z procesu demokratycznego na różne sposoby, nawet jak one są słuszne, to nie, ja nie mówię teraz o słuszności czegokolwiek. Ja się nie zajmuję słusznością. Ja zwracam uwagę na mechanizmy. Trzeba będzie obserwować w przyszłości, czy impas w niektórych miejscach nie wyłamuje się w prawą stronę. Natomiast przez to, że Unia Europejska jako blok państw w dużym stopniu staje się państwem, takie kliny w poszczególnych miejscach nie byłyby złe dla inwestorów. O tym warto pamiętać. Więc warto obserwować różnego rodzaju wskaźniki dotyczące nastawień, preferencji politycznych wynikających z jednorazowych wydarzeń i wpływu wyrzucania, likwidowania przeciwników politycznych. No ja oczywiście to negatywnie oceniam. Dlatego, bo ze względu na to, w jakim systemie prawnym funkcjonujemy, prawie wszyscy. W Stanach jest trochę lepiej, ale też nie idealnie, w Azji tym bardziej, w Europie w ogóle też jest z tym ogromny problem. Ta biegunka legislacyjna, która powstaje od lat 70. tak naprawdę, w takiej pełnej skali, jeżeli obserwujemy przyrost tej legislacji, sprowadziła rzeczywistość taką codzienną do takiego powiedzenia bardzo nieprzyjemnego, z nieprzyjemnym rodowodem historycznym, o którym nie będę tutaj mówił, że pokażcie mi człowieka, znajdę dla niego paragraf. Po prostu na wielu płaszczyznach ciężko jest, działając bardziej lub mniej publicznie w ramach działalności gospodarczej, nie dokonywać jakichś wykroczeń większych lub mniejszych, ponieważ nie do końca wiadomo, co można, co nie, a nawet indywidualne interpretacje mogą być zmieniane na etapie wyroków sądowych. Więc no to jest specyficzny świat, specyficzny system i na każdego dałoby się coś znaleźć. Prawie każdego. Jeżeli podejmował jakąkolwiek działalność polityczną, gospodarczą, publiczną itd., itd., itd.
Po prostu ta biegunka legislacyjna już jest tak skomplikowana i w wielu miejscach tak martwa, że ona może służyć jako pewnego rodzaju ultimatum i no niestety może działać. Miała coś naprawić, a działa w rzeczywistości jako miecz. I będziemy obserwowali polaryzację w Europie, w Stanach Zjednoczonych, natomiast zaletą Stanów Zjednoczonych jest właśnie różnorodność legislacyjna. W Europie będzie to bardziej wypłaszczone, co tak będzie miało większe znaczenie, powiedzmy, za 3 lub więcej lat do przodu od dzisiaj, więc to rynek tego nie będzie wyceniał dzisiaj, dzisiejszymi kategoriami. Natomiast wewnątrz Stanów Zjednoczonych następuje poważny proces, wynik migracji w zależności od jakichś tam preferencji politycznych. Wybieramy stany, miasta, lokalizacje osiedla na skali jakby dużej i tej małej. Natomiast wyłamanie w niektórych państwach w stronę skrajnej prawicy może okazać się dobre, ponieważ zablokuje nam to negatywne ustawodawstwo, które nadal niszczy potencjał gospodarczy państw europejskich. Natomiast sama oczywiście legislacja tego potencjału nie tworzy. Tworzą go ludzie, innowacja, inne finansowanie, inne rzeczy. O czym też warto pamiętać. Dlatego pierwszy taki komentarz jest moim, jest oczywiście negatywny. Źle postrzegam jakiekolwiek działanie i ja nie interpretuję tego, czy to jest prawdą, czy nie. Zwracam uwagę na konsekwencje takich działań. One prędzej czy później doprowadzą do wyjścia do władzy większych skrajności niż dzisiaj my obserwujemy. Jeżeli ta skrajność będzie równoważona inną skrajnością lub czymś pośrodku, no to dojdzie do absolutnego, będziemy kontynuowali świat absolutnego impasu, co jest akurat dla nas dobre. Natomiast w innym przypadku może być to bardziej problematyczne, więc obserwujmy to i myślmy o tym w ramach cykli politycznych. Kolejna rzecz, co się dzieje, dlaczego my nie wracamy? Wielokrotnie to powtarzałem, korekty czasami wyglądają jak litera V, czasami jak litera W. Rynek zachowuje się całkowicie normalnie i biorąc pod uwagę tą zmienność na ostatnich sesjach, jest bliżej końca niż początku spadków. Wynagradza najsilniejsze sektory, które wcześniej najmocniej straciły i karze sektory, które radzą sobie najlepiej na negatywnych sesjach, więc to jest bardzo typowe zjawisko.
korekcyjne, do którego się trzeba przyzwyczaić i które może się pogłębić jeszcze. Nic się strasznego nie stanie. Rzeczy, które będziemy obserwowali, to dalszy przebieg tej hossy. Na podstawie różnych danych, co już pokazywałem ostatnio, czyli dalszy przebieg hossy, bo początkowo negatywne stopy zwrotu nie są problematyczne. My musimy być na szczytach historycznych w dalszej części roku, bo to będzie oznaczało, że ten, nazwijmy to, młody cykl polityczny Trumpa w postaci pozytywnej i negatywnej niespodzianki będzie kontynuowany. Dopóki, jeżeli on będzie kontynuowany, to ten rok jest banalny do inwestycji względem europejskich akcji czy amerykańskich. Więc to będziemy obserwowali na podstawie właśnie tych różnych danych. Najnowsze dane PMI są umiarkowane, ale w wielu miejscach wcale nie są tak złe, jak niektórzy oczekiwali. Więc nie mamy też tutaj powodu do jakiegoś wielkiego narzekania. Z punktu widzenia tej sytuacji gospodarczej, europejskiej sytuacji gospodarczej i warto pamiętać, że żadne miesięczne dane nie przewidują niczego. Co jeszcze chciałem Państwu tutaj pokazać z takich ważnych danych, które chciałem omówić? No to są bardzo ważne rzeczy, czyli niepokoje związane z polityką, czyli ten niepokój polityczny. On jest dobry. On stanowi pewien margines pomiędzy oczekiwaniami a rzeczywistością i moim zdaniem działania Trumpa wywróciły tą rzeczywistość w stronę ponownego pesymizmu niewiary. Tylko w koncepcji politycznej, która jest częścią koncepcji gospodarczej, natomiast różni się to na etapie scenariusza wyceny. Bo jeżeli my przeanalizujemy zjawisko, które przeanalizował i nazwał, i autorem jest Kenneth Fisher, czyli zjawisko pesymizmu niewiary, to zwrócimy uwagę, że zjawisko pesymizmu niewiary jest skupione częściej wokół realiów gospodarczych od samego początku. Czyli wychodzimy od problemów gospodarczych. Natomiast dzisiejszy pesymizm niewiary ma charakter polityczny i dotyczy rzeczywistości zarówno gospodarczej, jak i rzeczywistości niegospodarczej, która przeraża inwestorów niektórych, tworząc korekty, gorsze stopy zwrotu, większą zmienność. To jest bardziej hardkorowa wersja pesymizmu niewiary na poziomie jakby procesu złożoności tego pesymizmu niewiary.
Natomiast ja byłem zawsze uczony, że czynniki polityczne, jeżeli chodzi o zjawiska rynkowe, szybciej tworzą pozytywne i negatywne niespodzianki niż zjawiska ekonomiczne, czyli na przykład cykl kredytowy nie jest czymś, co znika albo pojawia się w przeciągu miesiąca, dwóch, trzech w sposób naturalny. Potrzeba trochę więcej czasu. Natomiast z drugiej strony cykle polityczne realizują się tak naprawdę w półrocznych odstępstwach. Czasami w niektórych tak zwanych, ja to nazywam małymi cyklami. Jestem autorem na przykład czegoś, co nazywałem małym cyklem brytyjskim. Poza jeszcze do tego paneuropejski impas polityczny, natomiast fakty są takie, że zjawiska polityczne wymazują swoje negatywne i pozytywne skutki szybciej niż oczekują inwestorzy, analitycy, ktokolwiek. A skoro tak jest, to my powinniśmy szybciej niż oczekujemy zobaczyć pozytywną niespodziankę w Stanach Zjednoczonych. Czy się to może pogorszyć? Może i to nie będzie nic oznaczało. Kolejna rzecz, którą my obserwujemy, jak zły sentyment Trump spowodował na rynku amerykańskim. Jeżeli porównamy rynek amerykański do pozostałej części świata, jeżeli chodzi o stopy zwrotu od początku roku. Czy one przewidują stopy zwrotu dalej? No nie. Mamy długie, wielokrotne przykłady lat, gdzie rynek amerykański odrabiał to. Więc to nie jest problem faktyczny. Kolejna rzecz, napływ kapitału do złota też jest moim zdaniem wyznacznikiem tej rzeczywistości pesymizmu i niewiary. Który mieliśmy w 2022 roku i teraz pojawiają się pytania, czy to będzie powtórka 22 roku. No nic nie przypomina 22 roku, ale trzeba pamiętać, że zawsze mogę się mylić. Więc na bieżąco monitoruję tą rzeczywistość, ale przez te czynniki się tym nie przejmuję. Dodatkowo nastawienie najbardziej znanych CEO, prezesów firm, jeżeli chodzi o ich postrzeganie rzeczywistości gospodarczej, ekonomicznej, no to ono jest na poziomie takim, jak było w 2022 roku. Jeżeli zobaczymy na te dane, które są tutaj podane akurat przez Deutsche Bank. Więc warto o tym pamiętać, że kupując dzisiaj akcje mamy znacznie więcej do wzrostu tej różnicy pomiędzy oczekiwaniami a rzeczywistością, jakby zaskoczenia tej różnicy, niż to miało miejsce w zeszłym i jeszcze w zeszłym roku. Czym warto pamiętać w ramach długoterminowych strategii inwestycyjnych.
Kolejna rzecz, jeszcze którą chciałem Państwu pokazać, to oczywiście ceny drewna. Zwróćcie uwagę na to, że ceny drewna tak naprawdę były w realiach deflacyjnych, biorąc pod uwagę inflację w czasie. I dopiero po tym szoku pandemicznym ta wartość skumulowanej inflacji była na tyle duża, że ona zaczęła przenosić się na niektóre elementy, też w ramach szoków podażowych. Natomiast ja zawsze mówię, że trzeba obserwować rynek nieruchomości w Stanach Zjednoczonych w kontekście siły tego stosunkowo starego cyklu kredytowego. Będzie o tym osobny film, pewnie na YouTubie, na Discordzie na pewno, bo wiele osób o to pyta, więc to by było na tyle w tym krótkim materiale. Będziemy mówili dalej o tym, co się dzieje. Natomiast sytuacja jest niezła i jeszcze w ramach też cyklu politycznego warto obserwować zmiany na poziomie wzrostu przestępczości, czy jakaś partia nie zyskuje na tym. To są ważne rzeczy, też by brać pod uwagę, że takie rzeczy jak Luksemburg czy jakieś mniejsze państwa będą miały bardziej wystrzelony wskaźnik przestępczości przez jedno przestępstwo. Więc trzeba zawsze do tego podchodzić ostrożnie i obserwować, co będzie dalej. Natomiast moje podsumowanie rynkowe jest takie, że to się zachowuje jak normalna korekta. Przepraszam, S&P. Natomiast dziesięcioletnie obligacje, które miały tylko i wyłącznie rosnąć, spadają. Niektórzy zadają mi pytanie, co jeżeli Trump wywoła wielką inflację, rentowności już by wystrzeliły, bo by to wyceniły. Tak nie jest, bo wiedzą, że Trump nie zrobi tak dużej wojny handlowej, jak ludzie oczekują, że zrobi. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.